Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wietrznie. I dzisiaj chciałbym, abyśmy troszeczkę popraktykowali na małej uzdrawiającej mocy. Mała uzdrawiająca moc małych polnych kwiatków albo ogrodowych kwiatków. I pomyślmy, że wiatr zawiera w sobie siłę, zawiera w sobie moc, która może zabrać, wyprowadzić od nas wszystko, co niepotrzebne. I na początku pomyślmy, aby wszystko, co niepotrzebne, razem z wiatrem, słońcem i ptakami, śpiewem ptaków odeszło od nas. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Niechaj wiatr wywieje wszystko, co niepotrzebne. Wszystkie niepotrzebne napięcie, wszystkie niepotrzebne stresy, wszystkie niepotrzebne problemy. A następnie niechaj przybędzie uzdrawiająca siła. Ale aby mogła przybyć uzdrawiająca siła, niechaj na początku zaburzenia piękna, zaburzenia radości i zaburzenia życia odejdą. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, odejdzie, odejdzie. A jak odejdzie, niechaj przybędzie uzdrawiająca moc rumianków polnych. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Niechaj wszystko, co niepotrzebne, odejdzie. Ten filmik oglądać też można, ale po iluś obejrzeniach może u kogoś się pojawi coś takiego, że idąc, jadąc przy drodze, w przydrożnym rowie, zobaczy rumianki. Albo kupi je gdzieś na straganie na ulicy, czy na bazarku, czy w kwiaciarni. I te rumianki podziałają na niego w ten sposób, że poczuje ich zew i postawi je sobie W wazoniku, w kuchni, w pokoju, w salonie, w jadalni, bądź w łazience, bądź na korytarzu, bądź przy łóżku, bądź wepnie sobie w butonierkę, czy zrobi zdjęcie i poczuje uzdrawiającą moc. I dla wszystkich tych, którzy chcą wejść na następny poziom rozwoju, być może po jednym obejrzeniu, a być może będą potrzebowali więcej, a być może będą potrzebowali profesjonalnych praktyk rozwijających. I dla wszystkich tych, którzy chcą popracować z mocą rumianku albo z mocą wiatru, który wszystko wyczyszcza, zabiera wszystko, co niepotrzebne, a w ostatnich czasach życie jest wesołe, pełne radosnych wyzwań, dzięki którym możemy iść do przodu, do góry i dzięki którym możemy więcej czy lepiej realizować nasz potencjał i się rozwijać. I korzystając z czyszczących mocy albo z uzdrawiających mocy, będzie mógł iść do przodu. Wiatr uchwycić w kamerce jest dosyć trudno, bo albo muszą być efekty, albo wzorce wiejącego wiatru. Natomiast, no i zabrać z sobą wiatr też jest trudno. Natomiast uzdrawiającą moc rumianków, jakaż to proste. Pomyślmy o uzdrawiającej mocy rumianków, aby nasze serce napełniło się uzdrawiającą mocą. To jest taka kępka. Specjalnie wybrałem niedużą kępkę. Ta kępka kiedyś odejdzie. Zamieni się w nasiona, zamieni się w nowe życie i w nowe możliwości. I pomyślmy, abyśmy weszli w uzdrawiające pole rumianków, abyśmy mogli generować uzdrawiającą energię i trzymać uzdrawiającą energię. Z tymi energiami to jest wszystko proste. Lepiej trzymać uzdrawiającą energię niż zabijającą energię. To właściwie jedno od drugiego niczym się nie różni. Jest tylko kwestia, co chcemy w życiu. Aby było wokół nas, wewnątrz nas i w świecie wokół nas. Uzdrawiające pole mocy rumianku, uzdrawiające pole mocy rumianku, uzdrawiające pole mocy rumianku. Razem z ptakami, razem z wiatrem, razem ze zwykłym życiem. Uzdrawiające pole mocy rumianku. Uzdrawiające pole mocy rumianku. Uzdrawiające pole mocy rumianku.
Uzdrawiające pole mocy rumianku. Uzdrawiające pole mocy rumianku. Uzdrawiające pole mocy rumianku. Dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, Adam Kowalski i życzę wszystkim, którzy przypadkiem weszli na uzdrawiające pole mocy rumianku albo współpracują ze mną od dość dawna, aby wykorzystali to do zrozumienia, że lepiej mieć uzdrawiające pole mocy niż niekoniecznie uzdrawiające pole mocy. Niechaj uzdrawiające pole mocy przybędzie, a wszystko, co niepotrzebne, odejdzie, odejdzie, odejdzie. Niechaj uzdrawiające pole mocy zostanie i będzie z nami zawsze.